Czy któraś z tych osób to przyszły prezydent? Zobaczymy, ale zapytaliśmy ich o związki partnerskie. Pary jednopłciowe powinny mieć możliwość zawierania związków partnerskich i adopcji dzieci.
Tak, powinny mieć możliwość zawierania związków partnerskich, nie, nie powinny mieć możliwości adopcji dzieci. Zanim zaczniemy rozmawiać o rzeczach takich jak właśnie adopcja dzieci przez pary jednopłciowe, które się przez 10 czy 20 lat na pewno w polskim Sejmie, niezależnie od tego, kto w nim będzie kierował, nie wydarzą, tylko żebyśmy załatwiali rzeczy, które od 20 lat zrobione nie zostały. Mówię choćby właśnie o ustawie o związkach partnerskich. Przecież ona powinna zostać uchwalona już dawno.
Ja jestem za związkami partnerskimi, natomiast nie za adopcją dzieci.
Wreszcie jakieś tak. Już dzisiaj, według różnych szacunków, około 30 tysięcy dzieci żyje w rodzinach tęczowych. I państwo udaje, że ich nie ma. Tymczasem te dzieci potrzebują przecież stabilności, potrzebują dobrego funkcjonowania, potrzebują mieć poczucie, że ten drugi tata czy druga mama też jest ich rodzicem w świetle prawa. Szczerze mówiąc, nawet były badania robione przez Miłość nie wyklucza, które pokazywały, że nawet konserwatywni wyborcy w dużej części to rozumieją.
Tak, jestem za równością.
Przypominamy, że to są odpowiedzi kandydatów, którzy zgodzili się na rozmowę z nami, a jeśli chcecie poznać poglądy wszystkich kandydatów i zobaczyć, do którego kandydata Wam jest najbliżej, odsyłamy Was do porównywarki poglądów mamprawowiedzieć.pl. Krótka piłka, idź na wybory.